Od jakiegoś czasu pants low, suko dzisiaj robię łowy, nie dzwoń. Zobaczymy się niebawem, wezmę ją na dance floor. Obejrzymy bajkę, Bonnie i Clyde, to nie chemol, to jest O G zielsko. Ale musisz wiedzieć, że ja i ziomo to w górę pójdziemy na pewno. Czuję, że jak nie wygram, to zapomnę co to jest trzeźwość. Zapomnę o sprawach, co powodują bezsenność. Chwila ciszy i muza powodują u mnie spokój ducha, hej. Też kiedy załapie bucha, czuję się tak trochę lekko i w sumie nie wiem czego szukam. Co ja robię tutaj, jeszcze trochę i dwie dychy u mnie stuka. Se po bitach fruwam, nowe wtyczki, nowy plan by ugrać. Od weekendu do weekendu, żeby się nastukać. Od numeru do numeru, ciągle łapie bucha, ej. Ty posłuchaj co wam wrzucam, bo to żadna bujda, chuja warte elementy świata chcą coś znowu wrzucać. Chamie dalej palę, no i kładę wokale. Ja przy mikrofonie stale i stare czasy nieważne, bo myślę co będzie dalej. Ty dla mnie byłeś ziomalem do czasu, dopóki czegoś nie zrozumiałem. Od jakiegoś czasu pants low, suko dzisiaj robię łowy, nie dzwoń. Zobaczymy się niebawem, wezmę ją na dance floor. Obejrzymy bajkę, Bonnie i Clyde, to nie chemol, to jest O G zielsko. Ale musisz wiedzieć, że ja i ziomo to w górę pójdziemy na pewno. Czuję, że jak nie wygram, to zapomnę co to jest trzeźwość. Zapomnę o sprawach, co powodują bezsenność. Chwila ciszy i muza powodują u mnie spokój ducha, hej. Nawet nie wiesz jak to wkurwia, kiedy na wiosce pucha. Czuję, że głowa wybucha, hej, na bomby jak saper. Ona stanie dobra sztuka, twoja panna to nie sztuka, hej, to jest zwykła suka. Hej, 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 kładę kolejny wokal, one chciałyby tu być, ale nie będą w ramionach. Każdy ma swój własny szczyt, ty go dalej szukaj chłopak. Kiedyś nie chciałem tu żyć, teraz to wiem, że podołam. Hej. Od jakiegoś czasu pants low, suko dzisiaj robię łowy, nie dzwoń. Zobaczymy się niebawem, wezmę ją na dance floor. Hej, obejrzymy bajkę, Bonnie i Clyde, to nie chemol, to jest O G zielsko.